Przejście Polaków przez Morze Czerwone. Na brzegu stojąc, drżące plemię Boże, patrzymy w trwodze na czerwone morze. Za nami ściana świata tego ludu stoi milcząca, czekająca cudu. A nam niedobrze to milczenie wróży. My się musimy może to zanurzyć. Nie dla nas sady na żyznych rzek stokach, dla nas jest toń ta czerwona głęboka. Wtem jeden człowiek niespełna rozumu na kamień włazi i woła do tłumu. Ja wam powiadam i kto chce, niech wątpi, że się to morze przed nami rozstąpi. Ja nad tym morzem trzymam wiary władzę. Ja pójdę pierwszy, ja was poprowadzę. I nim ktokolwiek zdążył przetrzeć oczy, już jedną nogę w odmętach zamoczył. Drugiej nie zdążył, bo oto toń żyga. I jeden poziom w dwa piony się dźwiga. Szum się podnosi, a od lubów wrzawa, sprzeczne z naturą, więc na cud zakrawa. A onże człowiek pierwszy w wąwóz wkroczył, między sztandary purpurowych skoczy. A wszystko warczy, pieni się i pryska, lecz najmniejszego nie zamoczy listka. Więc nie pytając nawet o przyczynę, już wszyscy razem weszliśmy w szczelinę. Idziemy rzędem wzdłuż krwistych otchłani, zlęknięci dumni, zdumieni, znękani. Ktoś krzyknął nagle, wracamy, to zdrada. Ktoś naprzód woła, a ktoś jęczy biada. Inny znów ściany czerwonej dotyka i nim coś powie, bezszelestnie znika. Czyśmy za wolno szli, czy pobłądzili? Czy iść przestali bez wątpienia chwili? Czy wszystko złudą było, czy omamem? I tylko w myślach weszliśmy w tę bramę. Nie wiem i nie wie chyba nikt na świecie, choć wszyscy wszystko oglądali przecież. Dość, że się tonią w pionie stać znudziło, chwil kilka mokrą szmatą nas przykryło i ciężkiej ciszy przytrzasnęły drzwi, jakby nas wchłonął kubeł pełen krwi.
Chyba na zawsze będzie już schowana pod wodą nasza ziemia obiecana. Patrzyli żywi z czerwonej mogiły, jak do swych dziejów ludy odchodziły. Mówiono teraz i widzicie sami, jakie są skutki żartów z żywiołami. A ci z ustami, oczami pod wodą, choć odpowiedzieć by chcieli, nie mogą. Mnie na nieznane brzegi wyrzuciło. I stąd ta piosenka, której by nie było.